Polskie góry. Na to hasło większość osób wyobraża sobie Tatry, Giewont i zatłoczone Krupówki w Zakopanem. No właśnie, zatłoczone. Moim zdaniem o wiele lepszym pomysłem jest odwiedzenie Karkonoszy. Oczywiście pod warunkiem, że nie zależy Wam na najwyższych szczytach. W poprzedniej części tego filmu odwiedziliśmy Karpacz i okolice. Natomiast dziś zapraszam Was do Szklarskiej Poręby. Film bazuje na wpisie z mojego blogu, więc jeśli chcesz sobie uzupełnić treść lub wolisz czytać niż słuchać, to link dla Ciebie zostawiam w opisie. Jeżeli nie widzieliście poprzedniej części z Karpacza, link wyświetla się Wam teraz w karcie w prawym górnym rogu. Zostawiam go również w opisie. Podobnie jak w Karpaczu, moim wiernym towarzyszem była mapa, do której pieczątki zbierało mi się znacznie ciekawiej niż w Karpaczu, ponieważ z tych okolic nie posiadałem żadnej. Zanim zaczniemy, zachęcam do zapoznania się z wycieczką po Szklarskiej Porębie w minucie, link zostawiam w opisie. Naszym największym przeciwnikiem w Szklarskiej Porębie okazała się pogoda, która znacznie pogorszyła się od wyjazdu z Karpacza. Główną atrakcją w przypadku tej miejscowości miała być Szrenica. Jednakże ze względu na niepewną pogodę odłożyliśmy ją na kolejne dni. Natomiast na rozgrzewkę zaplanowaliśmy oddaloną nieco od Szklarskiej Poręby Przełęcz Karkonoską wraz ze schroniskiem Odrodzenie, gdzie zdobyłem swoją pieczątkę do mapy. Samochód zostawiliśmy w miejscowości Przesieka, dojechaliśmy ulicą Karkonoską do samego końca i tam poszukaliśmy parkingu. Z ulicy Karkonoskiej do samego schroniska na szczyt przełęczy maszerujemy niebieskim szlakiem, który w całości pokryty jest asfaltem, trasa nie jest wymagająca, w sam raz na rodzinny spacer. Odległość w górę pięć i pół kilometra i około dwie i pół godziny marszu, nie licząc przerw. Wróciliśmy tą samą drogą, cała trasa liczyła jedenaście kilometrów i bez przerw zajmuje około cztery godziny. Po zejściu z Przełęczy Karkonoskiej postanowiliśmy wykorzystać stabilną pogodę i pojechaliśmy do zamku Chojnik. Jest to kolejny punkt z pustym miejscem na pieczątkę na mojej mapie, które znajduje się poza Szklarską Porębą. Zamek Chojnik znajduje się na szczycie góry o tej samej nazwie, sześćset dwanaście metrów nad poziomem morza. Chojnik można zdobyć na wiele sposobów. Szlakiem żółtym, szlakiem czerwonym, szlakiem czarnym od dwóch stron oraz szlakiem zielonym również od dwóch stron. My wybraliśmy szlak żółty. Samochód można zostawić na ulicy Podzamcze. Na jej końcu znajduje się parking. Marsz na Chojnik z parkingu szlakiem żółtym powinien nam zająć nieco ponad godzinę, a trasa liczy dwa i pół kilometra.
Początkowo idziemy w towarzystwie drzew i strumyków. Bliżej szczytu naszym oczom ukazują się różnego rodzaju formacje skalne, jednakże najciekawsze czeka nas na końcu. Nawet jeżeli nie jesteś fanem ruin zamków, to gwarantuję, że zakochasz się w tych widokach. Całkowity czas wyprawy, nie licząc przerw, to trzy godziny, a nasza trasa liczy nieco ponad pięć kilometrów. Ważna uwaga. Idąc na Chojnik wchodzimy na teren Parku Narodowego, gdzie obowiązują płatne bilety wstępu. Bilety można zakupić u osób kontrolujących, które można spotkać na trasie, często przy samym zamku lub wcześniej online. Być w Szklarskiej Porębie i nie wejść na Szrenicę, tak być w Karpaczu i nie wejść na Śnieżkę. Dla zdobywców Korony Gór Polskich o wiele bardziej interesującym szczytem będzie Wysoka Kopa, tysiąc sto dwadzieścia siedem metrów nad poziomem morza. Jednakże ja w tamtym czasie o istnieniu klubu zdobywców Korony Gór Polskich nawet nie wiedziałem, więc ten szczyt ominąłem palcem na mapie z obojętnością. Natomiast do zdobycia Szrenicy obligowała mnie mapa z pieczątkami, albowiem na szlaku miałem do zdobycia cztery pieczątki. Po wymeldowaniu z noclegu udaliśmy się samochodem na parking u podnóża Czarnego Szlaku, osiedle Huty. Niegdyś parking był darmowy, obecnie jest płatny. Pierwsza pieczątka na naszej trasie miała znajdować się w schronisku Kamieńczyk. I tam postanowiliśmy zrobić pierwszy postój, jednakże jak się okazało, schronisko o godzinie dziewiątej jeszcze było nieczynne. Obok schroniska znajduje się zejście do okazałego wodospadu Kamieńczyka. Wejście jest płatne. Jeszcze w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku było to dziesięć złotych za bilet normalny oraz osiem złotych za ulgowy. Ceny do tej pory mogły i najprawdopodobniej uległy zmianie. Przy wejściu dostajemy biały kask i przez metalową furtę kierujemy się na żelazne schody. Schodzimy nieco niżej, następnie idziemy wzdłuż skał. Jest, jest on, wodospad. Piękny, duży. Warto się zatrzymać i strzelić sobie kilka fotek. Schronisko w dalszym ciągu było zamknięte, więc nie chcąc tracić czasu, wyruszyliśmy ku hali Szrenickiej. Kolejną pieczątkę do zdobycia miałem w schronisku Hala Szrenicka. Tuż przy samej hali spotkało nas delikatne załamanie pogody. Pojawiła się mgła i znacznie się ochłodziło. Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. A załamanie pogody było idealnym pretekstem, aby zjeść ciepłą zupę w schronisku, przybić pieczątkę i wyruszyć dalej na szczyt docelowy. Ponieważ mgła nie pozwoliła na podziwianie widoków, od razu po zdobyciu pieczątki na Szrenicy zdecydowaliśmy się na zejście. Kolejną pieczątkę miałem zdobyć w schronisku pod Łabskim Szczytem, dlatego zejście zaplanowaliśmy szlakiem zielonym, by później na rozdrożu przy Kamieńczyku wrócić na szlak czarny prowadzący z powrotem na parking.
Schodząc coraz niżej, mgła zaczęła znikać, a naszym oczom ukazywały się malownicze górskie widoki. Za takie krajobrazy najbardziej kocham góry. Każde góry. Schronisko pod Łabskim Szczytem okazało się być oblężone i nic w tym dziwnego, gdyż widoki z tego schroniska są niemal tak zjawiskowe jak w Samotni. Ze względu na tłok tu również zdecydowaliśmy się na szybką pieczątkę i marsz z powrotem w kierunku Kamieńczyka, albowiem tam musieliśmy wrócić, aby przypieczętować całą kolekcję. Trasa na Szrenicę czerwonym szlakiem liczy pięć przecinek dwa kilometra i zajmuje około dwie i pół godziny, nie licząc postojów. Cała trasa wraz z powrotem szlakiem zielonym zajmuje bez postojów około pięć godzin i liczy czternaście kilometrów. Będąc w Szklarskiej Porębie nie sposób ominąć jej największej atrakcji, czyli wodospadu Szklarskiego. Nie jest może tak okazały jak Kamieńczyka, jednakże również jest wart zobaczenia. Warto wspomnieć, że wodospad znajduje się na terenie Parku Narodowego, więc jesteśmy zobowiązani zapłacić za wstęp. Podczas trzydniowego pobytu w Szklarskiej Porębie warto kupić karnet, o którym wspomniałem w odcinku o Karpaczu. Podsumowując wyprawę do Szklarskiej Poręby, samo miasto nie ma tak wiele do zaoferowania w porównaniu do Karpacza. Mimo to warto poświęcić jeden dzień na zwiedzanie tego miasta z naciskiem na wodospad Szklarski oraz formacje skalne, Krucze Skały czy Chebotek. Jeśli chodzi o górskie szlaki, to z pewnością godna polecenia jest wspinaczka na Szrenicę, która w mojej ocenie jest porównywalna ze zdobywaniem Śnieżki. Przełęcz Karkonoska to miejsce na rekreacyjny rodzinny wypad. Dzięki asfaltowej nawierzchni jest możliwość wtaszczenia wózka z bąbelkiem. Nieco krótszą trasą, lecz o większym stopniu trudności, jest pozycja obowiązkowa dla amatorów zamków oraz pięknych widoków, czyli Chojnik. Na uwagę zasługuje również Wielka Kopa, będąca składową Korony Gór Polski, oraz słynne Śnieżne Kotły, których ze względu na ograniczenia czasowe oraz pogodowe osobiście nie miałem okazji odwiedzić. Prosto z parkingu pod Szrenicą udaliśmy się do Pragi w Czechach, ale o tym już innym razem.